Witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja magazynu LEGO Batman numer trzeci na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Na początek, jak zwykle, otworzymy sobie sam magazyn i zobaczymy, co jest w środku. W tym przypadku mamy tutaj naprawdę bardzo fajną folię, ach, ale widzę, że jest bardzo ciężko zaklejona, więc użyję tutaj swoich nożyczek, żeby ją otworzyć, bo nie będę się przecież trudził. Ok, wszystko wyleciało. Pierwsze, co nam się narzuca, to oczywiście sama gazetka. Dalej mamy jedną paczuszkę kart oraz jedną limitowaną kartę. Obydwie te rzeczy omówimy sobie w osobnym materiale, w którym będę po prostu otwierał Wam te paczuszki i pokazywał, co wylosowałem. Mamy również samą minifigurkę w bardzo fajnym foliowym opakowaniu. Tak więc ja zabieram się za magazyn, a potem recenzujemy sobie oczywiście naszą figurkę. Okładka magazynu prezentuje się w ten sposób. Mamy oczywiście samego Batmana oraz nasz prezent, czyli Supermana z kryptonitem. Bardzo, bardzo fajnie. Mamy te nowe karty już w sprzedaży. Mamy spis treści, jak złożyć naszego Supermana, chociaż myślę, że nikt nie będzie miał z tym większego problemu. Mamy oczywiście nasz komiks, jak to zawsze w magazynach. No i mamy re- reklamę magazynu LEGO Ninjago numer piąty na rok dwa tysiące dziewiętnasty, który recenzowałem Wam niedawno. Mamy oczywiście dalszy ciąg komiksu, opis Lexa Luthora, czyli największego złoczyńcę Supermana. Mamy też dwa plakaty, Człowiek ze stali, czyli nasz Superman, a na drugim mamy Batmana. Mamy też coś o nowych kartach. Mamy też taki oto ciekawy zestawik, którego po prostu nie zakupię. Nie podoba mi się, a zwłaszcza jest już od dawna w sprzedaży. Dalej mamy końcówkę naszego komiksu, jakieś zadania, kolejne zadania, prace konkursowe, no i co będzie w kolejnym magazynie? A w kolejnym magazynie będzie Flash z dwoma Power Jetami, czyli tymi fajnymi elementami mocy. No, dosyć fajny prezent, nie miałem tej figurki. Wiem, że była dostępna w książeczce z Amitu, ale ja jej po prostu nie miałem. Mamy tutaj jakieś karty. Przejdźmy sobie teraz do samej figurki. No i tak prezentuje się nasza minifigurka Supermana. Przed opisem minifigurki zacznę może od Tego, ponieważ nie wiem, czy oglądacie mnie już od tak dawna, jeżeli tak, to super, ale kiedy recenzowałem magazyn Lego Batman numer drugi na rok dwa tysiące dziewiętnasty z minifigurką Robina, to do naszej oczywiście żółtej pelerynki Robina otrzymałem również czarną dla Batmana, a teraz w przypadku Supermana otrzymałem również takie coś i sprawdzałem w całej instrukcji i ta część nie jest do tego Supermana, do tej pelerynki, tak więc nie wiem, czy tutaj dodają jakieś bonusy po prostu w Blue Ocean czy coś, ale zajmiemy się samą minifigurką. Minifigurka w wyposażeniu ma kryptonit w bardzo fajnej szklanej obudowie. Jest to oczywiście ten diamencik z Lego, klasyczny diamencik. No i sama figurka również prezentuje się bardzo fajnie. Torsik również bardzo fajnie odwzorowany z napisem S. Nóżki niestety nie nadrukowane, ale jak wiemy, ta postać ich po prostu nadrukowanych nie ma, więc po co? Dwie twarzyczki, pierwsza taka uśmiechnięta, a druga, tutaj mamy już ten laserowy wzrok, czarne, bardzo fajne włoski. No i jak już mówiłem, pelerynka z dwóch części, chociaż miała być z jednego, no ale cóż, tak prezentuje się sama figurka. Przejdźmy teraz do podsumowania. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Wpadajcie również na mojego Facebooka pod nazwą Kamil Knabel. No i oczekujcie również openingu z tych nowych saszetek z Batmana. Już niedługo powinien się pojawić. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć! No powiem Wam, że w tym czymś nawet Superman prezentuje się dosyć fajnie.